Piątek 12 sierpnia. Jesteśmy w programie Działacz w terenie. Dzisiaj odbyła się inauguracja czwartej ligi. Pierwsza kolejka, SPEC Stal Łańcut, Korona Rzeszów. Mecz zakończył się wynikiem 1-0 dla drużyny gospodarzy. A moim gościem jest trener drużyny gości, pan Andrzej Szymański. Witam po trenerze.
No, dzień dobry.
Spadek drużyny do niższej ligi to zawsze ciężki moment dla klubu. U Was też tak podobnie było, bo dużo zawodników odeszło. Też no, pewne kłopoty finansowe. Był taki moment, że się mówiło, że nawet, oczywiście to plotki, że nawet nie wystartujecie w tej czwartej lidze. Na szczęście udało się złożyć te klocki. Na początku niech pan powie, dlaczego podjął się pan takiego trudnego projektu.
Dlatego, że zostałem poproszony, żeby tutaj pomóc i ponieważ jest to klub rzeszowski, <clears throat> stwierdziłem, że no trzeba pomóc, no i tyle, no cóż to więcej mówić.
Był krótki okres czasu na przygotowania, kadra całkowicie, można powiedzieć, nowa w stosunku do tego, co trzecia liga. Na ile udało się przygotować zespół do tego nowego sezonu?
No to liga zweryfikuje. W dzisiejszym meczu zagraliśmy, w sumie myślę, niezły mecz, <clears throat> patrząc na to, no, że całkowicie nowa drużyna tutaj przyjechała. No, mamy dużo młodzieży, która musi trochę okrzepnąć. No i zobaczymy, liga pokaże. Mam nadzieję, że z każdym meczem będzie coraz lepiej.
No sytuacji było i w pierwszej połowie, i w drugiej, każda ze stron. Niestety ten jedna zwycięska bramka no, padła ze strony gospodarzy.
No tak, tym bardziej przykro, że gdzieś to w końcówce. <clears throat> No ale taka jest piłka. No, gdybyśmy strzelili, miał Max chyba 3 minuty wcześniej sytuację wyborną, to pewnie mogło być inaczej. Natomiast no trudno, no taka jest piłka. Myślę, że możemy tutaj wyjechać stąd z podniesioną głową, bo zagraliśmy niezły mecz w mojej ocenie. Powalczyliśmy. Myślę, że zostawiliśmy kawał zdrowia na boisku, za co chłopakom należą się słowa uznania. Natomiast no, jak to jest w piłce, potrzebne są punkty, nikt za jakieś tam wrażenie punktów nie będzie dawał i oczekujemy, że w następnych meczach tych punktów zdobędziemy no, dużo.
No jak przeglądałem czy social media, czy inne opinie kibiców, no to wielu kibiców gdzieś tam wskazywało was jako potencjalny spadkowicz, ale powiem, przyznam szczerze, że po tym meczu to, co zobaczyłem, to naprawdę mogę śmiało powiedzieć, że jeszcze wiele drużyn zgubi z wami punkty.
No, zobaczymy. To był pierwszy mecz. Każdy kolejny mecz będzie całkowicie inną historią. Do każdego meczu będziemy się przygotowywać na pewno no, indywidualnie poddany zespół. Natomiast no, mamy wąską kadrę i żeby tylko jakieś kontuzje, a dzisiaj już no, Filip Kapon, no, widać, że coś tam z kolanem mu się wydarzyło. Żeby nas tylko kontuzje nie no, nie prześladowały, to myślę, że ta młodzież, którą mamy, <clears throat> będzie z każdym meczem grała coraz lepiej, bo doświadczenia nabiera się na boisku właśnie, a nie gdzieś tam podczas treningów.
Dziękuję trenerze za rozmowę i powodzenia w kolejnych meczach.
No dziękuję bardzo.